Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, serdeczne JP. Ja jestem Archeon i dzisiaj zagramy sobie w Battlefield 3. Tak, właśnie tak, zagramy sobie w multiplayera. W zasadzie nie wiem, czy to będzie można nazwać grą, bo ja strasznie lamię w BF-a, no. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Może nie będzie aż tak źle, nie? Zaczynamy, jedziemy z tym koksem. Nie gadania, więcej napierdalania. <laughs> Hihihihi. Tylko żeby nie zginąć, żeby nie zginąć. Na tej mapie, żeby zabić i długo się utrzymać przy życiu, trzeba być strasznie mobilnym. Tylko że jak czasami jest tak, że zrobią ci plecy. Oj. Granat był obok i... No. Że 1-1 staty. Dobra, nie będę liczył, bo jak zacznę liczyć, to będzie wstyd potem. No, na koniec moje staty piękne. Wychyl się tylko, wychyl się, skurwysynie jeden. Ty. Granat. Fire in the hole! Świetnie. Ale jestem słaby, go zabiłem. Plus jeszcze. Nie. Haha, haha. Już gówno blokowałem. No dobra. W plecy fajnie, w plecy bardzo fajnie, fajnie, jakie mam staty. 4-1, Boże, ale jestem pro, OMG. No to musi dać mi łapkę, nie? Takie staty, jeszcze jak nagrywam, to jest impossible, że tak powiem. Za ustawienie z tej broni nikogo tu nie zabije. Kurwa mać, ile ich tam jest. I ciągle mam asysty. Ale gównianie.
O Boże. Nie mam życia. Aś. I staty. Ratio mi spadnie przez tego gnoja jednego. Moje słabe ratio mi spadnie jeszcze bardziej i co będzie wtedy? No, przynajmniej przy gwożdżeniu mam taki refleks, nie? Ja do niego strzeliłem tak szybciutko, ładnie. Dostałem punkty. Tak jest. Mój frak nie ma, że boli. O kurwa, granat. Wylewam do wody. <laughs> Hehehe. Nice tactic. Plecy? A, no jak inaczej, no bo jeden na jeden tak one by one, no czas, nopki z plecy strzelają. Ale to znaczy, że muszę kryć plecki bardziej. Trzeba kryć plecy, plecy. Dobra, to się może uleczę, się uda. Zawsze lubię kampić. Są swoich debile. No, akurat przeładowałem. Pech. No i moje staty się poszły jebać. Kurwa, nie blokuj mnie, cwelu jebany. Boże, jakiego mam zeza. Jakie place'y, wyszedł poza mapę. Już nie mam ammo. Kurwa, granat. Dobrze, bo już ammo nie miałem. Nie miałem ammo! Tej ammo, tej ammo. Fuck, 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 fuck.
Niepotrzebnie. Wiem, dlaczego go nie zabiłem, bo się cofałem niepotrzebnie. Jakbym stał w miejscu, to może bym go zabił. Jak się w ruchu strzela, to jest też gorzej. Ale do swojego strzelam bardzo mądrze. Brawo, brawo. O rany, ale jesteś pro. Och! Och! Jeszcze nie był mój frag, ja w to nie wierzę. Po prostu strzelałem w niego tak dużo. Serio mu wyjebałem w klatę. Szybko, szybko, szybko. No. Takie backdoory to jest ciężko. Ale może sobie walnę coś innego, takie jak coś F2000. Nie, kamizelkę mam. Złe specki, że tak powiem. Nie lubię tej broni F2000, ale jest dobra. Bliski kontakt. Tak powiem one by one. Proszę bardzo, jak się skampił. Proszę bardzo. No, w plecy, no bo jak? To dobry jestem, no. Trzeba przyznać, no w plecy tylko da się, kurde, znowu kamizelkę wziąłem, nie wiem co zmienić. Pieruństwo jedne. Nie wiem, czy są dozwolone granaty, ale jebać to. Nie wierzę, nie, I can't believe that, I can't believe that, że tak powiem. No i znowu nie zmieniłem tej kamizelki, ja jestem... What the fuck, gdzie ja jestem? Znasz? Myślałem, że na czerwono się świeci to. Dzisiaj mam kiepską broń do... Ale czas spierdalać, widzę, że nie ma sensu tam być taką bronią. Tylko nie zabiję, to jestem słaby. O dobra, udało mi się ostatnim nabojem go dobić. Nie, mam 1 HP. Ulecz mnie, kolego, uleczcie mnie, koledzy. Wziąłem apteczkę, Boże, jaki jestem pro. I'm so pro, just.
Ładnie, ładnie, ładnie. Tak miał być mój. By się nie wychylać, koledzy. Reloading and jeszcze zabijam. Nareszcie awans mam. Jakiś gówno blokuje pewnie. Specjalizacja, bieganie. Czego ma mi się to niby przydać? O Boże. Ale ownie kamper ze mnie troszkę, no ale trzeba staty poprawić. Ile tego jest? O kurwa. Dobra, pora zakończyć odcinek. Patrzcie, jakie mam staty. Oceniajcie, lajkujcie i subskrybujcie. Hejos.